Dobry, dzień dobry, wagi kochane, wasze czytanie na kolejny tydzień od 14 do 20. Patrzymy, jakie energie. Dziękuję, drogie wagi, że jesteście. Każdą nową osobę witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał. Jeżeli nie, to zapraszam do subskrypcji kanału. Nic Was to nie kosztuje, <laughs> drogie wagi. No i patrzymy, patrzymy, kochani moi. Przesyłam samą pozytywną energię dla Was. Niech ten przekaz będzie zrozumiany i bez szkody dla każdego Ciebie. Droga Wago, tydzień od 14 do 20. Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, to postaw mi kawę albo prześlij cegiełkę na blikiem możesz na numer telefonu 786 474 845. Droga Wago, co tutaj w tym tygodniu dla Ciebie? Rozkład troszeczkę inny niż zawsze i patrzymy. A dla Ciebie, Wago, przypływ pieniądza w tym tygodniu, albo będziesz tutaj zajmował się sprawami ruchomymi, nieruchomymi, może jakieś remonty w mieszkaniach, coś będziesz organizował, coś robił, coś rozpoczynał. Może czeka Cię jakiś nowy, lepszy początek, ale może być przypływ pieniądza w tym tygodniu. Tak, dla Ciebie. Finanse, praca, no dużo tej pracy, dużo ruchu, dużo działania, no i <laughs> relacje. Kochane wagi, chciałam położyć jeszcze na zdrowie, na co zwrócić uwagę, co dobrego, jaka rada. Energie nam tutaj nie chcą pokazać więcej, więc czytamy to, co się nam pokazało. A więc tu jakiś nowy, lepszy początek się pokazuje. Jeżeli były jakieś trudności w relacjach ostatnio, no to tutaj następuje poprawa, pokazuje się nowy, lepszy początek. Przepięknie, więc tutaj się coś zmienia. Też jakiś tutaj dla kogoś może być sukces społeczny, ktoś może zostać doceniony, może wyjść z jakimś nowym projektem. No, jest tutaj energia, gdzie właśnie dbasz o rzeczy ruchome, nieruchome, gdzie zajmujesz się tymi rzeczami, tak tutaj energie nam pokazują, ale pokazuje się też siła, pokazuje się taka psychiczna równowaga, pokazuje się tutaj wzbogacenie. Tutaj też dzięki wspaniałomyślności możesz osiągnąć jakieś zyski, na coś się otworzysz, z czegoś skorzystasz. No tutaj pięknie, pięknie. Berkano na finansach mówi nam o nowych dochodach, więc tutaj możesz osiągnąć jakieś nowe dochody. Ktoś z Was może tutaj też wyjeżdżać w podróż służbową, która właśnie będzie dobrze opłacona. Może ktoś zmieniać pracę, tak, w nowym miejscu, może ktoś się przeprowadzać, zaczynać nowy początek gdzieś, drogie wagi. No są tu na pewno nowe dochody, jest tu na pewno zapewniony przypływ gotówki, takie bezpieczeństwo finansowe się pokazuje, czas wzrostu, tak? I tutaj to się u Ciebie, jeśli chodzi o pracę, czy jakieś działania, cokolwiek, to tu jest nowy, lepszy początek. Jest tu dużo właśnie nowego, na nowo, tak jakby inaczej, lepiej. Więc tutaj jakby za sprawą finanse mogą się poprawić u Ciebie w rodzinie za sprawą finansów dzieci. Nie wiem, jak ma się to, tak, bo być może wychowujesz dzieci z innego małżeństwa, swojej partnerki, partnera i może tutaj sprawy jakieś się kończą a propos finansów dzieci, sprawy spadkowe, majątkowe, tak, alimentacyjne. No to tutaj jest właśnie taka zmiana, poprawa, dobre perspektywy. Tutaj Twoja praca też będzie zapewniała dobrobyt, będzie tutaj rozrastała się i będzie dawała odpowiednie dochody. Tak tutaj no pokazują się energie bardzo pozytywnie na te finanse, bo tu jest zapowiedź jakichś nowych, dobrych spraw, jakiegoś postępu właśnie, rozwoju, związanych właśnie z kobietą i z dziećmi, <laughs> nie? Więc jakby tutaj dla rodziny, dla domu, z dzieci. No tutaj są też jakby <clears throat> nowe działania, nowe pomysły i one będą bardzo tutaj finansowo pozytywnie, pozytyw przynosiły, tak? Więc tutaj przychodzą zmiany. No też w pracy zawodowej, tak? Pokazuje się tutaj rozwijająca się kariera, więc jakiś nowy, lepszy początek, może awans na nowym stanowisku tutaj pokazuje się. Coś cię może zaskoczyć, to odgórnie przyjdzie. Zobaczcie, kochani, przykryła mi się energia. <laughs> Wow, runa. Ona się pokazała na poziomie relacji. Do kogoś jakaś <laughs> osoba nowa do związku przychodzi. Bo to jest miłość, to jest równowaga. Może jakaś równowaga przychodzi poprzez rozwiązanie jakichś spraw. Równowaga do twojego życia. Ale jest tu równowaga też, jeżeli nie było namiętności, nie było ostatnio, tak było trudno, albo był taki czas jakby i zajmowania się innymi rzeczami, to tutaj się poprawia. Jest tutaj potrzeba zbliżenia z partnerem, z partnerką. Jest też tutaj dla kogoś nowy początek, zawieranie związku małżeńskiego, albo ty będziesz uczestnikiem jakiegoś wesela, ktoś cię zaprosi, albo ktoś cię zaskoczy. Może ktoś zaproponuje, może mieszkacie w partnerstwie, ktoś zaproponuje ci nowy początek, zawarcie związku małżeńskiego. A może, no, może tak być.
Możecie gdzieś wyjeżdżać na jakąś gościnę, na jakieś wesele. To też tak może być. Ale może być też, że przychodzi jakaś osoba do miłości. Manifestowałeś osobę, żeby się pojawiła i ona przychodzi. No tutaj przychodzi romans, miłość, namiętność. Ale też taka dobra współpraca w małżeństwie, w partnerstwie. Jeżeli się nie układało, super będzie. Będzie nowy, lepszy początek. Tutaj skrzyżują się drogi. Czy jesteś w partnerstwie, czy jesteś singlem, to coś nowego może przyjść. Albo w parach, gdzie był jakiś zastój, to tutaj przychodzi nowy, lepszy początek. Pięknie. I to góra działa pięknie. No, jakiś możesz też upominek, prezent od partnera dostać. Możecie docenić czymś, jakby, nie? Ale może być też tutaj powrót tej namiętności, powrót miłości. No tak tutaj mi się pokazało. Wracamy do sfery zawodowej. No jest tu rozwijająca się kariera, są tu zmiany pozytywne, nowy początek, więc może być nowe stanowisko, może być służbowy jakiś wyjazd, może nawet zagraniczny i on będzie wróżył dobre zarobki. Ale też jeżeli nie pracujesz, to jest to dobry czas na szukanie pracy z pozytywnym skutkiem. Też są nowe umowy, są nowe kontrakty, są negocjacje, które dają dobre perspektywy, więc jeżeli chcesz coś zmienić u siebie w pracy, żeby inaczej coś, no to tu warto pertraktować, warto rozmawiać z pracodawcą, z szefem, tak? No, jeżeli ty jesteś szefem, no to tu ruszaj do przodu, działaj, przyjmuj pracowników, nie? Jakby rozwijaj, twórz, energię mówią. Jeżeli jakieś sprawy urzędowe, sprawy związane z dziećmi, z finansami, z partnerką, partnerem, a dziećmi, tu jest pozytywne załatwienie, pomyślne załatwienie i nowy, lepszy początek, bo być może coś się wlokło i tu się kończy i jest nowy, lepszy początek. No i też pomyślne zakończenie procesu w sądzie. Więc tutaj może tak być, że przychodzi ta równowaga, balans, bo tutaj to było zblokowane, nie? Poprzez jakąś sytuację z przeszłości, coś się cały czas działa i była, tak? A tutaj jakby nowy początek, na nowo coś się tutaj zmienia, nie? Więc może też tak być. No, może ci ktoś poprosić o rękę. <laughs> No, możecie mieszkać razem, tworzyć rodzinę, a tutaj ktoś zaproponuje zalegalizowanie związku. Wow. No, ale dobry początek. W pracy ruszaj do przodu, działaj. Może będziesz się przemieszczać właśnie, może tutaj jakaś dłuższa podróż. Na pewno otwórz się na komunikację, może będziesz w pracy się czegoś nowego uczył, nie? Będziesz się przyuczał do nowego stanowiska albo jakieś szkolenie na coś będziesz robił. No to działaj, tutaj energię mówią, ale w każdym razie jest tu podróż pokazana i to na poziomie pracy. Nie? Jakby tu losowo pewne rzeczy przychodzą odgórnie, karmicznie, więc tutaj na pewne rzeczy nie masz wpływu.
Droga Wago. Teraz zobaczymy sobie, bo nie mogłam tutaj więcej zobaczyć, ale jeszcze zobaczymy takie podpowiedzi krótko do tego rozkładu od Tarota, jeżeli Wyrt nam wyszła, bo Wyrt mówi, że może się wydarzyć naprawdę wszystko, może jakaś modlitwa twoja, intencja zostanie, no przyjdzie do ciebie. <laughs> Coś tutaj wymanifestowałeś sobie, nie? Ale jest tutaj taka współpraca, razem spędzanie czasu, takie wspólne też posłuszeństwo, wspólne takie, no takie <laughs> zbliżenie też, tak, powodzenie, taka magiczna wymiana też. No co tutaj jeszcze energie chcą dla wagi przekazać? <laughs> Energie mówią, że pora podjąć działania, tak? Idź w kierunku marzeń, to co ty wykreujesz, a możesz wszystko tak naprawdę, bo jako cesarzowa kobieta masz tutaj wszystko, co potrzebne. Jest tu obfitość, jest tu dostatek. A propos może jakiejś kobiety, jeżeli jesteś mężczyzną, za sprawą jakiejś kobiety. Tak? No jest tutaj coś, co kreatywnie będzie było też tutaj i praca kreatywna, to zakończy się sukcesem, przyniesie radość, przyniesie obfitość, przyniesie dostatek. I jest tu nowy początek, potwierdziła nam się Fehu, piękne jakieś nowe doświadczenia emocjonalne, więc możesz poznać osobę do relacji. Pokazuje się romantyczny związek albo głęboka taka miłość przyjacielska i tutaj też może być poznanie osoby do przyjaźni i to będzie osoba odgórnie tobie przeznaczona, tak? <laughs> Także pięknie. <clears throat> No, też jest tutaj pokazane przebudzenie zdolności u ciebie. Może oświecenie duchowe, może wejdziesz na ścieżkę rozwoju duchowego i to może przyjść do ciebie, tak? Tutaj. I to może być ten dar też. No, a może to być też, że ty się przeprowadzasz do nowego domu, nie? Zmieniasz jakieś miejsce zamieszkania. Może ktoś też do ciebie napisać i to będzie wyznanie miłosne. I kapłanka. Energia mówią, medytuj, skieruj się ku wnętrzu, tak, rozwijaj intuicyjne dary i ufaj otrzymanej mądrości. I ufaj otrzymanej mądrości. Więc tutaj się w najbliższym czasie coś rozjaśni, coś około nowiu. A nów mamy, kochani, w lipcu. Pełnia była 10, a nów mamy, zaraz sobie tutaj zerknę, nów 24, czyli w kolejnym tygodniu i to będzie nów księżyca W raku i lwie, tak wyjątkowo. <laughs> No właśnie, drogie wagi. Więc tutaj coś może się tutaj rozjaśnić około tego nowiu, około 24. Energie mówią tutaj tak, że ty możesz nie dostrzec jakiejś magicznej szansy. Będziesz w znudzeniu, w niezadowoleniu i możesz przegapić coś istotnego, coś ważnego. Możesz być właśnie taki znudzony, rozproszony codziennością, możesz zatracać się w własnym świecie, a energie krzyczą tutaj: obudź się, bo tu nowy początek ciebie czeka, nowe szanse, nowe możliwości, korzystaj z tego, śmiało do przodu. <laughs> A co przychodzi? Zauważ ten jeden kielich, co przychodzi, odejście od tego trudnego, nie? Więc jakby co przychodzi, zakończenie jakiejś trudnej sytuacji, jakiejś może karmicznej właśnie, związanej tutaj z finansami, dzieci, partnerzy, to jakby może tak być, że coś tutaj się kończy pięknie i coś przychodzi, co kończy tą trudną sytuację i ty rozpoczynasz nowe życie. Może odchodzisz też od partnera, bo też tak może być. Jest tu zakończenie jakiejś sytuacji, która przynosi ci ulgę, smutek, albo oba te stany tutaj energie piszą, ale jest to odejście, jest to zakończenie, więc no, albo ty odchodzisz i troszeczkę też gdzieś tam zostawiasz wszystko, tak, idziesz w nowym, lepszym kierunku, stąd ten gdzieś tam smutek, ale widać tu kwiaty, widać tu zadowolenie i nową, lepszą przyszłość za tymi drzwiami, więc ty odchodzisz od tego, co negatywne, od tych mieczy. No i tu jest, spada ci kamień z serca, bo coś przychodzi, co daje ci nowe możliwości, nowe szanse i ty idziesz w nowym, nie? Więc tu albo może to być odejście od jakiegoś nałogu i uda ci się nowe, zdrowsze życie, <laughs> albo jakaś sytuacja się rozjaśni tutaj i spadnie ci kamień z serca i coś już, co długo trwało, się zakończy. Postępuj w sposób praktyczny i tutaj kieruj się rozsądkiem. Tak tutaj dla wagi energie nam podpowiedziały. A teraz zobaczymy, co dusza. Karta z przeznaczenia. No odchodzi, odchodzi, coś przychodzi, nowy początek, ewidentnie. Przepięknie. Odchodzi to, co nie służyło. Przychodzi coś nowego, lepszego. Pięknie.
Nie teraz. Energie mówią nie teraz, a więc nad czym się zastanawiasz? Coś myślisz? Energie tu podpowiadają. Jeżeli coś ci się mocno kołacze w głowie, coś cię nurtuje, ciągle wraca. Energie mówią nie teraz, jeszcze może trzeba na coś poczekać. Może trzeba do tego nowiu przeczekać, żeby się coś wyjaśniło, żeby z czymś tutaj wystartować. Jeżeli czujesz niedosyt, wago, zapraszam na czytanie prywatne. No tutaj nam energie za dużo nie chciały pokazać. Narodziny, dwójeczka, bądź otwarty na nowe pomysły, dzieci lub sytuacje. I tak, tutaj czeka cię nowy, lepszy początek, tak, bo ogólna energia o tym mówi, więc tutaj zmiany są, a może tym darem i szczęściem będzie poczęcie dziecka też dla kogoś. Pięknie, kochani, drogie wagi, uważajcie, żeby nie zatracić się we własnym świecie, żeby zauważyć ten nowy początek, ten kielich. <laughs> Tak, także tutaj energie mówią, bo będziesz rozproszony, będziesz zajęty i możesz przegapić coś istotnego, a tutaj są te nowe początki, nowe szanse, więc śmiało do przodu. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.